Witam Was serdecznie. Zaplanowałem na dzisiejszy dzień, e, na okazję tego, że dzisiaj jest Sylwester e, i impreza, i Nowy Rok się zbliża i już dziś w nocy i tak dalej, i tak dalej. E, zaplanowałem świetny odcinek. E, chciałem zrobić coś, czego chciałem się podjąć już wiele, wiele lat temu. Niestety nigdy jakoś gdzieś tam mi odchodziło to, bo sądziłem, że jest mi to niepotrzebne, ale nagle stwierdziłem, że bardzo fajnie chciałbym spróbować rozpalić ogień łukiem ogniowym. Yy, <clears throat> wiadomo, widziałem filmy gdzieś na, na YouTubie, jak ludzie rozpalają tym łukiem ogniowym yy, wiosną, latem, jesienią. Ja postanowiłem, że fajnie by było rozpalić to w zimę, w deszczową pogodę. I taką pogodę upatrzyłem sobie na dzisiaj, yy, że ta pogoda miała być właśnie typowo deszczowa. Ta pogoda miała być typowo deszczowa, poza tym Poza tym miało, no tam miało coś padać, co nie? Jednak gdy rano wstałem, to pogoda nie była tylko deszczowa, to było centralnie oberwanie chmury. Lało, no a dodatkowo bardzo mocny wiatr był i no byłbym raczej zadowolony z takiego wyczynu, że w taką pogodę rozpaliłem sobie ogień łukiem ogniowym, gdzie na pewno nie byłoby to proste i w ogóle czy dałoby radę to zrobić, czy bym, czy bym to zrobił, tym bardziej, że nigdy tego wcześniej nie robiłem, nie mam doświadczenia. W deszczu tak mocnym rozpalić łukiem ogniowym, to by był mega wyczyn, ale też pokazałbym wielką raczej nieodpowiedzialność w wichurę siedzieć w lesie, więc, więc żałuję, bo szkoda, bo chciałem jeszcze ostatnie dwa dni spędzić, gdy spędzam je w domu w Polsce, to właśnie chciałem wyjść gdzieś tam jeszcze w swoje lasy. Niestety nie udało mi się to. Odpuściłem sobie i żałuję bardzo, ponieważ jakieś dwie godziny później, gdy już odpuściłem sobie wszystkiego i tego, wiatr się uspokoił, deszcz przestał, deszcz no, słabł, aż w końcu przestało padać. I co? No i nie, kurczę, no i nie, nie poszedłem do tego lasu i później sobie plułem brodę, żałowałem, no ale już było za późno. Jeszcze trochę obowiązków, dzisiaj Sylwester, a za dwa dni już mnie nie będzie, więc w Polsce w domu. Także, także no nie mogłem wyjść i szkoda, jeżeli, no dobra, nie, nieważne. Szkoda, no bo chciałem wam życzenia noworoczne złożyć właśnie w lesie. No niestety muszę to zrobić w domu. Co robię w domu z nudów ostatnio? Nie wiem, obejrzałem chyba ze sto pięćdziesiąt odcinków Eda Stanforda. <laughs> A że jestem yy, Człowiekiem, który bardzo interesuje się w sumie od dzieciaka motoryzacją, to chyba dwadzieścia sezonów Top Geara, tego starego. <laughs> Także siedzę, tylko oglądam z nudów i nic więcej nie robię. Z nudów zrobiłem sobie, znalazłem sobie w necie, szukałem sobie do... Zmieniłem zegarek, ponieważ wyjeżdżam, wyjeżdżam i potrzebuję mój zegarek, jak pamiętacie, jest o nim film na kanale Dziwne Pomysły Wikinga, jest to Samsung Watch cztery Classic. Świetny zegarek, tysiące mega funkcji, z których dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie korzystałem nigdy. Jednak ten zegarek, jak już mówiłem, ma potężną wadę. Wada to jest bardzo słaba bateria. Bateria, która trzyma u mnie, trzyma maksymalnie trzy dni. No to jest zegarek, który trzeba często ładować, co nie? Poza tym taki, pomimo że jest odporny na to, na tamto, wodoszczelny i tak dalej, i tak dalej, wygląda dla mnie bardzo delikatnie. Więc zamieniłem go na swojego starego, stary zegarek, czyli Huawei Watch G T. Też o nim jest film na kanale Dziwne Pomysły Wikinga. Tutaj bateria trzyma nawet do trzydziestu dni. Dobry kompas, bardzo, bardzo dobry kompas, który nie jest kompatybilny z telefonem. Nawet gdy nie wezmę telefonu ze sobą, to ten kompas u mnie cały czas działa. Niestety nie ma on w sobie wbudowanego G P S-u, bo był całkiem, to już całkiem luksus. Upatrzyłem sobie jednak zegarek, który, którego chcę kupić. W sumie dwa zegarki. Jeden to Garmin. Już widzicie jaki. Zapomniałem nazwy. Chyba Tactical albo Exit. Nie wiem. A, a drugi to też widzicie, bo nie pamiętam tej nazwy, to nie jest Garmin, ale jest to też mega właśnie zegarek typowo taki wyprawowy, turystyczny, a nawet można powiedzieć, że militarny, czyli odporny, wytrzymały, wbudowany w sobie G P S, yy, <clears throat> wbudowany w sobie panel słoneczny, który, znaczy tą powłokę panelu słonecznego, który, która pozwala na to, że zegarek jeszcze się dodatkowo ładuje, gdy świeci słońce w ciągu dnia. Więc taki zegarek jeszcze, więc taki zegarek jeszcze sobie właśnie upatrzyłem i mam nadzieję, że uda mi się go w tym nowym roku kupić. To takie postanowienie noworoczne, żeby taki zegarek sobie zakupić, no to już będzie taki mega, mega wypas, co nie? Yy, Ale, ale no jeśli wróciłem do swojego starego Huawei'a, który jest też mega odporny, niezawodny, miałem go, nosiłem go przez dwa lata ponad i przez te dwa lata ten zegarek naprawdę bardzo dobrze mi służył i jestem z niego naprawdę zadowolony. Gdy zmieniłem go na tego Samsunga, to nawet w pewnym momencie żałowałem, bo jednak ten dla mnie jest lepszy. No ale postanowiłem do niego z jakąś dokupić sobie skórzaną bransoletę, która, która będzie pasować do klimatu i do mojego stylu.
Szukałem tych bransolet i faktycznie znalazłem jedną. Znalazłem jedną, którą widzicie i po, kosztuje ona dwieście pięćdziesiąt złotych i mówię, kurde, fajna, co nie? Już chciałem, już ją w koszyk wrzuciłem, już chciałem ją kupić, ale nagle stwierdziłem, kurde, przecież mogę taką samą zrobić. Więc usiadłem i, i taką, no tam będziecie widzieli na zdjęciach, i taką właśnie bransoletę do zegarka sam sobie zrobiłem. Miałem nakręcić o tym filmik, wrzucić, jak to robię na dziwne pomysły Wikinga, ale, ale sobie odpuściłem. Niestety nie mam dla was ani filmu, <clears throat> ani nie mam nic dla was ciekawego, a jednak po prostu chciałem na święta nawet wam, nie, no składałem wam życzenia z lasu, ale na Sylwestra chciałem właśnie zrobić też w lesie, złożyć wam jakieś życzenia, albo jutro w nowy rok wyskoczyć, też coś nagrać i złożyć wam życzenia noworoczne. Jednak postanowiłem, że jutro ostatni dzień jestem w domu. Chciałem go spędzić z rodziną przed wyjazdem, bo jadę, mm, ale nie wiem na ile jadę, więc, więc nie chciałbym tracić czasu. <clears throat> Spakowany, przygotowany. Ruszam na Sztokholm. Ruszam do Sztokholmu i następny weekend prawdopodobnie, a raczej chyba na pewno, będziecie już mieli pierwszy film ze Sztokholmu. Prawdopodobnie pierwszy odcinek będzie taki z rozpoznania terenu, ustalenia miejsc, gdzie chcę chodzić, gdzie chcę pójść, gdzie chcę spędzać czas, gdzie chcę biwakować, gdzie będę coś robił. To z pewnością taki pierwszy odcinek będzie o tym, jak to wszystko wygląda, jak tam, jak to jest i jakie plany są na dalsze odcinki, odcinki z tej Szwecji. A resztę zobaczymy, jak to będzie. Jak na razie to życzę Wam, jak to się mówi, szczęśliwego nowego roku. Ale tak naprawdę to życzę Wam, żeby się oczywiście ten rok nowy okazał lepszy niż poprzedni. Jeśli coś było dobrego w tym roku, to żeby było jeszcze lepiej. Jeżeli było coś złego w tym roku, to żeby było lepiej. Dlatego jeszcze lepszego roku niż ten poprzedni, a oczywiście tego wszystkiego, co Wam się tam marzy. I postanowień może jakichś noworocznych. Też kilka mam. Przede wszystkim to ten zegarek kupić. <laughs> a, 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 ale jeszcze jest kilka innych, które chętnie e, postaram się wykonać takie postanowienia. Ja oczywiście, mm, jeżeli chodzi o, chodzi o ten łuk ogniowy, mm, postaram się zrobić to w Szwecji. Jak już gdzieś tam y, wybiorę się właśnie w tereny zalesione, y, czy coś takiego. No, muszę najpierw zobaczyć, <laughs> gdzie będę mieszkał, muszę zobaczyć, y, gdzie będę miał jak najbliżej, żeby gdzieś tam maszerować, wędrować, zwiedzać to, y, poznawać nowe okolice, poznawać nowe miejsca. Także myślę, że ja będę zadowolony <clears throat> i wy będziecie zadowoleni z nowych odcinków ze Szwecji.
Jak na razie to tyle. Miłej imprezy Wam życzę. Bawcie się dobrze. Szczęśliwego nowego jeszcze raz. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.